Ciągle rezultat 0-0 w meczu GKS Katowice Ruch Chorzów. W rundzie jesiennej na rozpoczęcie nowego sezonu także w Chorzowie był wynik remisowy 1-1. Nie ulega dla mnie wątpliwości, że obydwa zespoły walczyły bardzo ambitnie, dały z siebie wszystko. Guruli. Napastnikiem GKS-u Katowice interesują się zagraniczne kluby, zwłaszcza po występie Gruzina w turnieju halowym w Austrii. Wleciałowski. Jaworek próbował zaskoczyć Jojkę, ale jak Państwo widzieli, bez rezultatu. Kapitan drużyny niebieskich Jaworski. Jedyne, co można zarzucić piłkarzom, zwłaszcza dotyczy to pierwszej części spotkania, to to, że mało było celnych strzałów. Ale to na ogół jest słabsza strona wszystkich polskich piłkarzy i wszystkich naszych ligowych zespołów. Jeżeli warunki na boiskach poprawią się, to podejrzewam, że i wówczas będzie padało więcej bramek. Teraz idealną sytuację miał Jaworek, ale Jojko nie oszczędzał się, ucierpiał w tym starciu z napastnikiem chorzowskiego Ruchu. Doznał kontuzji kolana. To wszystko spowodowało dłuższą przerwę w meczu. Janusz Jojko jest doświadczonym bramkarzem. Jeżeli katowiczanie tracą mało bramek, to jest to zasługą nie tylko Szewczyka i jego kolegów z linii defensywnej, ale także bramkarza GKS-u Katowice. GKS Katowice jest wiceliderem Ekstraklasy. Zgromadził 22 punkty w 17 spotkaniach rundy jesiennej. Ruch Chorzów dużo niżej, na 8. miejscu w 17 spotkaniach 19 punktów. Ale charakterystyczne, że GKS Katowice w rundzie jesiennej nie przegrał meczu na własnym boisku, a chorzowianie w rundzie jesiennej nie wygrali w meczu wyjazdowym.
Szewczyk, dokładne, długie podanie, wolny, główka, Guruli wpada na pole karne, strzał, 1-0 dla GKS-u Katowice. Guruli nie marnuje takich okazji, z zimną krwią wykorzystał to dokładne podanie, akcja godna kamery filmowej, długie, prostopadłe podanie Romana Szewczyka, przedłużenie tego podania przez Wolnego, no i Guruli, będąc w znakomitej sytuacji, nie zmarnował okazji. 1-0. Oto bohater GKS-u Katowice, Gija Guruli, który w pierwszym meczu rundy wiosennej pokazał dobrą formę. Na suchym boisku jeszcze bardziej będzie mógł demonstrować swoje walory techniczne, ale uwaga, bo to szansa Mizia i Jaworek do pustej bramki nie trafia. To była jedna z najdoskonalszych sytuacji do zdobycia bramki przez Chorzowian, niewykorzystana przez parę tych doświadczonych napastników. Tu Państwo widzą, że Jojko ma kłopoty z nogą, znowu przerwa w grze. To jest rezultat tego starcia. Grzesik, ładny, dynamiczny rajd, ale zakończył się na Wagnerze. Fornalik. Jaworek. Wagner. Fornalik. Mizia, teraz Wleciałowski. Jeszcze raz Mizia. Do zakończenia spotkania pozostało już niewiele czasu, około 4 minut. Chorzowianie nie rezygnowali z walki o zdobycie wyrównującej bramki. Rzut wolny wykonywany przez Szewczyka. Do końca meczu pozostały 3 minuty. GKS Katowice prowadzi 1-0. Szewczyk. Roman Szewczyk z GKS-u Katowice odbił piłkę, wolny jej nie wyekspediował, dostał ją Wleciałowski, popisał się kapitalnym strzałem pod poprzeczkę. Rezultat meczu 1-1. Szalona radość zdobywcy bramki i jego kolegów. Wleciałowski ma 22 lata. Wydawało się, że GKS Katowice wygra ten mecz. Prowadził przecież na 3 minuty przed końcem 1-0, ale ten błąd kosztował drużynę gospodarzy utratę wyrównującej bramki.
Oto strzelec bramki Wleciałowski i mecz zakończył się właśnie podziałem punktów, tak jak jesienią w ubiegłym roku, remisem 1-1. Trener GKS-u Katowice Alojzy Łysko, jest pan rozczarowany remisem?
No, rozczarowany nie, bo trzeba przyznać szczerze, że z przebiegu gry remis jest wynikiem zasłużonym. Ruch zagrał bardzo dobre spotkanie. Spodziewałem się tego, jest to trudny przeciwnik i no, trzeba przyznać, że podział punktów jest sprawiedliwy. Myśmy mieli okazję do strzelenia bramek, oni też. No, jak to w derbach bywa, pomimo że jest różnica w tabeli, jednak na boisku był to dla nas trudny przeciwnik.
Edward Lorens, trener chorzowskiego Ruchu. Proszę pana, remis na boisku przeciwnika to zawsze sukces gości.
No ja bym do tego tak nie podchodził. Ja uważam, że w tej chwili wszystkie drużyny grają bardzo otwartą grę. Ja tu wcale nie przyjechałem też się bronić, zresztą co było widać. Uważam, że wynik końcowy jest sprawiedliwy, przy czym mieliśmy więcej pozycji czystych, bramkowych, gdzie w drugiej połowie i posiłek do pustej bramki nie trafił, i Mizia z Jaworkiem, gdzie ten ostatni po akcji Mizi trafił w słupek. Natomiast na pewno nie jestem zadowolony z wyniku i z gry drużyny, przy czym no nie ustawiałem się na pewno na punkt. Grałem, żeby wygrać. Przegrałbym, byłoby, powiedziałbym, trudno. No.
Drużyna jest dobrze przygotowana po przerwie zimowej, walczyła przez całe niemal 90 minut.
Tak, tak. Zadał mi pan kiedyś pytanie, że jest to dla mnie ważna próba właściwie. Pierwszy okres zimowy, w którym ja prowadzę drużynę. Ja uważam, że to nie ma żadnej różnicy, wie pan. Jest tylko różnica taka, żeby zawodnikom wpoić pewną myśl, swobodę gry, żeby uzyskali, żeby ich nie skurczowo nie trzymać własnej bramki. To, co było właściwie domeną naszej piłki nożnej, te rezultaty 0-0, 1-0, ledwo, a sytuacji na meczu można by policzyć na jednej ręce, na palcach jednej ręki, nie?